Cześć, lecimy dzisiaj do K I K na przegląd nowości. Będzie damska, męska kolekcja, spodnie, sukienki, bluzki i po prostu wszystko, swetry. E, także zapraszam, jeżeli jesteście tutaj nowi, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję pod filmem. Z każdego rozmiaru są duże rozmiary, będą i małe, i duże, także wszystkiego się dowiecie w trakcie filmu. Zostańcie do końca. Tutaj są takie spodnie, które są woskowane, coś mi tu pospadało, musiałam się poprawiać, kosztują czterdzieści pięć złotych, są fajne, takie na gumce i też takie trochę luźne. Tutaj u góry jakaś taka bluzeczka za czterdzieści złotych z taką fajną koronką i ma koronkowe rękawy. Tutaj natomiast sweter. Yy, tylko on ma dosyć spory dekolt, no może nie akurat ten, ale generalnie on kosztował siedemdziesiąt złotych, ale tak w Kiku jest, że te dekolty są czasami spore. Ten natomiast też jest w cenie siedemdziesięciu złotych i ma taki fajny ten kolor niebieski, wiecie, taki, yy, taki stonowany, ale bardzo ładny. Tutaj coś znowu z dużym dekoltem takiej mocnej czerwieni, yy, i tutaj mamy za sześćdziesiąt złotych. Tutaj coś w odcieniach szarości. Tu zobaczcie, jaki w ogóle duży dekolt i w ogóle ten dekolt jest taki, wiecie, że aż na plecach jest taki wielki. Ten jest dostępny w cenie czterdziestu złotych. E, jeszcze takie, zobaczcie, tuniki w postaci swetrów, e, takie grubsze, fajne do leginsów moim zdaniem, a nawet i do rajtów mogą spokojnie pasować. Ta pomarańczowa, mm, już Wam pokazuję, kosztuje siedemdziesiąt złotych. Natomiast czarna też siedemdziesiąt w sumie i tutaj jest jeszcze też taka różowa. Bardzo fajna jest ta bluza, ona ma taki polarek, taka jest delikatnie błyszcząca, fajnie się z nią komponują te sznurki różowe, sześćdziesiąt złotych. I tutaj widzę na dole, że jest dostępna też w granacie. Granatowa oczywiście też dostępna za sześćdziesiąt złotych. Lecimy dalej. Tutaj nam się wyłaniają jakieś sukienki. Zobaczcie, ta jest bardzo fajna, w takie kwiaty, taka wiosenna, jesienna. trzydzieści złotych, fajnie może rozpromienić dzień w te teraz takie cieplate, wiecie, ponure, szare dni. Ta też kosztuje trzydzieści złotych, także nie są drogie. Tutaj natomiast taka bluzka, ale trochę dłuższa za pupę, taka w panterkę i powiem Wam, że ta jest naprawdę bardzo ładna i ten materiał taka fajna bawełna, czterdzieści pięć złotych. Tutaj z tyłu coś kwiecistego, to jest rozmiar trzydzieści sześć, ale są też pięćdziesiąt sześć, także tutaj się nie martwcie, rozmiary są duże. Często jeżeli w Kiku nie wiszą na wieszaku, to pamiętajcie o to, żeby zapytać panie czterdzieści pięć złotych, bo one nie wszystko są w stanie tutaj wystawić. Tutaj takie tak jest nawystawiane tak dużo rzeczy, że ciężko w ogóle to pościągać, więc jakby wystawił już totalnie wszystko, to nie wiem, co by się tutaj działo. Ta jest też bardzo fajna, taka jasna, szara, ale w takie, zobaczcie, kwiaty. czterdzieści pięć złotych.
Tutaj coś w taką zebrę, ta już taka trochę dłuższa, z tyłu dłuższa, z przodu krótsza. Dostępna za czterdzieści pięć złotych. I tutaj też w kolorze niebieskim, też ma ściągacz w pasie i też jest bardzo ładna. Ta niebieska kosztuje siedemdziesiąt złotych, obok jeszcze takie prążkowane, zobaczcie, w kolorze zieleni i czerni na przykład. Te są bardzo długie, już Wam pokazuję cenę, czterdzieści pięć złotych i są właśnie i zielone, i czarne. Tutaj taka fajna w panterę, tą panterkę osobiście mam, siedemdziesiąt złotych on teraz kosztuje. Jak pamiętam, że jakoś kupowałam, to chyba tańsza była troszkę. E, nie wiem, może akurat była przeceniona, e, ale jest bardzo fajna ta w tą panterkę. I tutaj jeszcze jakieś takie sweterki cienkie Wam z firmy Janina muszę pokazać. To jest bardzo fajna firma, bo oni mają dobrej jakości te ubrania, nic się z tymi ubraniami nie dzieje, ani po praniu, nic. Ten musztardowy jest śliczny. Kosztuje czterdzieści złotych i dostępny jest też w takim jasnym beżu. Ten jasno-beżowy też jest za czterdzieści pięć złotych. Tutaj też taka, taka bluzeczka albo taki ala cienki sweterek z takim, zobaczcie, jasną zebrą za trzydzieści pięć złotych. Ok, jeszcze kilka spodni, bo jeżeli lubicie takie kwieciste, to tutaj są na przykład takie fajne z wysokim stanem na gumeczce i, na, i mają na gumce czterdzieści pięć złotych i mają też e, guzik. Tutaj natomiast jeszcze coś w takie kwiecie. czterdzieści sześć rozmiar, są jeszcze większe, nawet dostępne. Próbuję się dogrzebać ceny. Cena czterdzieści pięć złotych. W kratę Wam nie będę pokazywała, bo już widziałyście je wiele razy. Tutaj jeszcze takie, jeżeli uprawiacie jakieś sporty albo coś po domu, coś wygodnego, albo nawet i na co dzień, bo te różowe są, wiecie, takie w zasadzie uniwersalne, czterdzieści pięć złotych. No i tutaj taka fajna też różowa, trochę sportowa, trochę na co dzień, trochę taka luźna bluza, czterdzieści pięć złotych, ale myślę, że ona pasuje do wszystkiego, nawet do leginsów. Teraz lecimy na męską kolekcję. Bardzo fajne bluzki dostępne w kolorze takim niebieskim za trzydzieści złotych i też w czerni. Ta czarna też jest za trzy dyszki.
Tutaj zobaczcie coś już w takiej klasyku, bo to po prostu taka klasyczna bawełniana bluzka czarna z długim rękawem, bez żadnych wzorów, piętnaście złotych. Natomiast tutaj z kapy już taka mocno błyszcząca, to czyli taka, ale fajna jest, naprawdę fajnie wygląda i wcale nie jest tak, że to jest tylko bluza dla młodych, dziewięćdziesiąt złotych, bo ona nie jest jakoś przesadnie błyszcząca, tylko rękawy ma błyszczące. Tutaj jeszcze taka fajna rozpinana bluza w takich odcieniach szarości. Jejku, tu ciężko jest coś powiesić, tyle tego jest. siedemdziesiąt pięć złotych. No i tu macie jeszcze takie fajne dresowe spodnie na gumeczce. Już Wam zaraz sprawdzę, w jakiej cenie są w ogóle te spodnie. czterdzieści pięć złotych. Koszula, ale zobaczcie, taka troszkę dłuższa. E, to jest kolor taki granatowy, nie wiem, czy film to oddaje, ale to jest taki granat. Ona kosztuje siedemdziesiąt złotych. Co tutaj jeszcze Wam na końcu pokazać, bo wiecie, ja nie lecę wszystkiego, bo większość to są rzeczy z poprzedniej kolekcji. Pokazuję Wam to, co zauważyłam, co jest nowe. Ta jest też bardzo ładna, bardzo fajny, ma taki ten niebieski morski. Aż ciężko mi uwierzyć w tą cenę, ale ona kosztuje dwadzieścia złotych, jest przeceniona. Szok. Tutaj już taki mocno intensywny niebieski, ale ten taki w ogóle bardzo żywy, sześćdziesiąt złotych. Tamta była mocno przeceniona, nie wiem z jakiego powodu, ale trochę mnie to zdziwiło nawet. I tutaj jeszcze coś taki też ala niebieski, ale taki już bledszy, wiecie, w połączeniu bardziej taki w szarości wpadający. Tu mi się coś dzieje, czekajcie, nie umiem, nie umiem złapać ostrości. siedemdziesiąt złotych kosztuje ten sweter, może mi się zaraz tutaj uda to wyostrzyć, czekajcie, tak. No i tutaj jeszcze taki szary, też dłuższy, w cenie siedemdziesięciu pięciu złotych. Z mojej strony to już wszystko. Zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji. Dzięki wielkie za przegląd. Do zobaczenia w następnych. Hej!